Nazywam się Patryk Bojsa i jestem fizjoterapeutą w kadrze narodowej seniorów polskich wioseł. Moja praca jako fizjoterapeuty polega na tym, aby przede wszystkim diagnozować zawodników pod kątem problemów zdrowotnych, jeśli chodzi o kwestie fizjoterapeutyczne i przeprowadzanie terapii w tym zakresie. Dodatkowo współpracujemy z zawodnikami, z trenerami, organizując wszelkiego rodzaju zajęcia ogólnorozwojowe oraz konsultujemy z trenerami plan przygotowania motorycznego zawodników tak, aby w jak największym stopniu zapobiegać kontuzjom, które mogą się pojawiać w naszej dyscyplinie sportu. Najczęściej jeśli chodzi o kontuzję, mamy problemy z odcinkiem lędźwiowym, także to jest problem, który sprawia nam najwięcej kłopotów, ale dajemy sobie radę i systematycznie pracujemy nad tym, żeby wprowadzać profilaktykę, która niweluje ten problem. Przede wszystkim na zawodach jesteśmy odpowiedzialni za to, aby towarzyszyć zawodnikom podczas samych zawodów, także fizjoterapeuta jest razem z zawodnikami na torze. W momencie, kiedy zawodnicy przygotowują się, część z nich wymaga indywidualnej rozgrzewki, którą realizujemy razem z nimi. Dodatkowo podczas samego biegu musimy być obecni na torze w momencie, kiedy zdarzyłaby się sytuacja, że bylibyśmy niezbędni. Tak samo przed rozgrywanym biegiem jesteśmy na torze w razie sytuacji, kiedy pojawiłyby się jakieś problemy z zakresem ruchomości, z napięciami mięśniowymi albo kontuzjami, co jest naprawdę bardzo dużą rzadkością. I następnie po samym biegu jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby podać zawodnikowi jak najszybciej zestaw postartowy składający się z węglowodanów i białek, który przyjmują bezpośrednio po starcie. I jeśli któryś zawodnik wymaga opieki bezpośrednio po samym starcie, jesteśmy dla niego. Po powrocie do naszej bazy z toru przeprowadzamy zabiegi z zakresu odnowy biologicznej, wszelkiego rodzaju masaże, terapię manualną lub ćwiczenia indywidualne z zawodnikami i to jest nasza rola przede wszystkim na zawodach, czyli tak naprawdę być cały czas obok zawodnika i w sytuacji, kiedy wystąpiłyby jakieś potrzeby albo kontuzje, reagować. Zapraszam wszystkich do kibicowania polskim wiosłom podczas Igrzysk Olimpijskich. Pozdrawiamy wszystkich sympatyków i fanów wioślarstwa. Trzymajcie za nas kciuki.